Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika, z odkrywania postaci, e, oczywiście. I e, mam nadzieję, że jakość dźwięku w dzisiejszym odcinku będzie lepsza, ponieważ troszeczkę rzeczy się pozmieniały w telefonie u mnie, więc e, mogę nagrywać w końcu z jednego urządzenia, a nie z dwóch czy z trzech. E, także, tak jak obiecałam w poprzednim odcinku, poszłam sobie poodkrywać mapę i nie uwierzycie, kogo znalazłam. Znalazłam tego pana, który jest bardzo przydatny i jeszcze mają jaskinię obok, także Mm, po prostu picobello, mm, także jest super cudownie i w związku z tym a, wymieniłam kabelki, które znalazłam po drodze na złotko, także będziemy mogli zrobić już um, maszynę. To pierwsza maszyna do... <gasps> Urosło mi jedzenie. Nareszcie nie będę głodować. Dobrze, ja sobie zasadzę kolejne nasiono, pójdę po tamto, bo widzę, że już ptaki mi się czają. Mm, mniejsza o to. Zdrowie sobie odbudowałam tym, co znalazłam po drodze, także nie, nie było tu żadnych cheatów. Zresztą nawet jeśli można cheatować w tym, w tej grze, w tej aplikacji, to ja nie jestem tego świadoma, nieważne. Dzień siódmy nam mija, um, zaraz przyjdą hunty, a ja stwierdziłam, że chciałabym w dzisiejszym, dzisiejszym odcinku pozwiedzać bagna, tak przy okazji, um, ponieważ gdyż iż na wszelki wypadek, jeśli przyjdą hunty, a ja nie jestem w ogóle przygotowana do walki, to zajmą się nimi macki. E, poza tym uznałam, że zwiedzanie bagien to jest idealny pomysł na odcinek, bo na pewno mogę zginąć tam dziesięć tysięcy razy, um, czego nie powinnam robić, więc y, czekajcie, ja sobie przepalę tego duriana i może tym przepalę. Ja jeszcze się pozbiera trochę, czekajcie, przyrządź. Nie wiem, czy to mnie skrzywdzi, czy to mnie nie skrzywdzi. Mam nadzieję, że nie. Brzmi złowrogo, ale nieważne. Chwila, moment. Ja tu muszę zostawić to żądło. I to, ten ząb, bo mi tu tylko kandupy rozbić. A... I tą trawę też zostawię w sumie, bo mi też przeszkadza. A resztę zostawiamy i lecimy. Dobrze, lecimy sobie na bagienkę. Przy okazji będę zbierała każde nasionka, jakie znajdę po drodze. E, jagody też bym w sumie mogła zacząć zbierać. Hmm. Dobra, nieważne. Lecimy. Lecimy, lecimy. Posiedzimy tam e, do przyjścia handów. Taki jest plan. E, skąd znajdę jedzenie? Nie mam absolutnie pojęcia. Pajączki! Chyba bić się z nimi w teraz to nie do końca rozsądny pomysł, ale dobra. Lecimy. Raz, a dobra. Ty paczorku, ty. Będę miała co żreć przynajmniej. Czy jestem na to gotowa? Dobra. I nie gryź mnie. Raz, dwa, uciekam. Dobra. Raz, o, zginąłeś. Czy któryś z was mógłby mi dać grucz? Raz i dwa. I uciekam, uciekam. No, gryź. No, a i raz, super. Uff, trzymając ten przycisk, teraz już nie jest tak, że mogę sobie kliknąć w tą rączkę czerwoną, tylko muszę ją trzymać. Więc to daje mi taką trudność o tyle dodatkową, że ja mogę przez przypadek zaatakować na przykład pszczołę, a tego bym bardzo nie chciała, ponieważ to są moi przyjaciele, no. Dobrze, ja marchewkę zabiorę. Ona chyba wam nie jest do końca potrzebna. I wezmę też flint, którego mi brakuje. Grzybki tu są. Grzybka też wezmę. I w sumie jeszcze drewno bym wzięła.
Kurde, dobra, czekajcie, zrobię sobie prowiant, co może? Na biegacz! Aj, chciałam biegacza stepowego, no. Nie trawę, widzicie, jaki to jest problem? Dobra, najpierw drzewo. Najpierw spokojnie drzewo. Siekiery nie mam, ale to nieważne, zrobimy wszystko w swoim czasie. E, nie to, nie to, nie to, nie to, weź do ręki, zostaw kwiatka. E, nie chcę zbierać kwiatów blisko mojej okolicy jakby, ponieważ gdyż iż... Um, ponieważ gdyż iż, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Przecież to też, też jest jedzenie. Ale ja jestem inteligentna. Dobra. Mm, nie chcę za bardzo w okolicy. Ja zasadzę jedno, jedno ze sobą wezmę. Bardzo mi się przyda. Ja nie chcę za bardzo w okolicy. Nie mam pojęcia, co chciałam powiedzieć. Absolutnie nie wiem. Dobra, idziemy w dół. Idziemy w dół, nie rozdrabniamy się. Nie chcę zbierać kwiatów, dokładnie to chciałam powiedzieć. Ponieważ gdyż iż um, one się przydadzą pszczółkom. Dobrze, trochę terenu odkryłam. Wracamy tam, gdzie powinnam iść, chociaż myślę, że biegacza sobie. Zrobimy sobie opening. Piórko to mi tak bardzo potrzebne. Wy-, wyrzucimy, jak e, będę potrzebować miejsca, a tak to nie. Um, nie będę wchodziła chyba na bagna jeszcze przed, wiecie, przed nocą. Zatukała jak tylko tak biegacze stepowe. Okej, więcej niepotrzebnych rzeczy. Poszukam może macek. O, biegacz. Czemu tu nie mam macek? Chociaż no, w sumie dobrze, że ich nie ma, bo byłabym martwa. Więcej biegaczy mi to tam, wiecie. O, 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 o. Ciemność, ciemność, zostaw, zostaw, zostaw. Zrób ognisko tu. O matko. No było, nie powiem, blisko. Muszę zrobić to i czekajcie sobie na mapę kliknę. O, w ten sposób odklikujemy. Mm, ja zrobię tak. Dodam paliwo. To mogę spalić? O, mogę. To super. Wiem, że będę kiedyś płakać za tym, ale w chwili obecnej nie płaczę. Em, ja może zjem duriana. E, coś mi zabrało, nie wiem co. Chyba mózg. To ja sobie mózg teraz naprawię. Jak już jest noc, to wykorzystajmy ją dobrze. Czy ja nie powinnam się zacząć uzbrajać na zimę? Kurde, nie potrafię sobie niczego rozplanować w Don't Starve, muszę przyznać. Nieładnie. Um, mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy. Biegać! Halo! Dobra, ja sobie kwiatka zjem. Nie przyjrzyj się, tylko <laughs> zjedz. Kwiatek mi się bardzo przyda, ponieważ gdyż już um, daje mi on życie. Przyrządź mięsko raz, przyrządź mięsko dwa i przyrządź mięsko trzy. I ja sobie w sumie jeszcze przygotuję marchewki. Ja niestety muszę jeść wszystko przygotowane, ponieważ to odnawia mi troszkę żyćko. I na razie nie będę y, niszczyła tych, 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 o, ponieważ przydadzą mi się one w niedługim czasie na papirus, nie? Żeby go przerobić. Czy ja mogę tutaj coś w obrębie tej ciemności? Nic nie mogę. No to czekamy. Zaraz już kończy się ciemność i ruszymy w dół na odkrywanie bagien. Yeah!
Trochę strasznie, co ty nie powiesz? Korci mnie to, wiecie, że mnie to korci. To jest dla mnie jak opening, kurde. Yy, swoją drogą, nie wiem, czy pamiętacie te czasy dawnego YouTube'a, gdzie unboxingi to było jeden z takich najlepiej się sprzedających, że tak powiem, formatów. Ja osobiście też bardzo lubiłam oglądać. Mm, niepokoi mnie brak macek. Chyba że pójdziemy z tymi psami do świni. Ja nie sądzę, żebym była w stanie się aż tak dobrze przed nimi obronić. No, no dobrze, że ich wszędzie nie ma. Swoją drogą, jak już sobie tak oglądam ten gameplay u Arlinki, o którym wam wspominałam w pierwszym odcinku, tak bardzo chciałabym już mieć Abigail albo właśnie Wigfridkę, bo tak łatwo się tymi postaciami gra. To jest po prostu ach, ktoś, kto w ogóle nie grał. O, o, mamy pierwszą mackę. Nareszcie coś jest. Co prawda jedna macka mnie nie zbawi, ale to mnie zbawi. Czekajcie, gdzie ja się siekierę zapomniałam? Jedno drzewo muszę ściąć. Muszę mieć drewno. Jak widzicie, jestem uboga, a potrzebuję tych skrzynek. Piernik i jeszcze trochę. Mm. Ja swoją drogą tak dawno już nie nagrywałam e, i mój język tak strasznie się zmienił, którego używam na co dzień, że teraz muszę się mega pilnować, żeby nie zacząć wam tu e, jakichś um, brzydkich. No zostaw to. Ja chcę to zasadzić. Ja tak... Tak? Nie tak. Czekajcie. Naprawdę? To tu jest coś takiego? Oh shit. I didn't know about that. Ale to jest fajne. Dobra, czekam teraz na... Wzięłabym to, wiecie o tym. Tylko nie pamiętam, co to robi. Czekam teraz na żabojady, bo em, bardzo by mi się przydało jedzenie. Nie wystarcza mi to, co mam w ekwipunku. Albo rybkę mogłabym sobie pod... Kolejne tentakle, tentakle, tentakle. Dobra, mamy to. Czyli... Nie, tylko nie w tym miejscu. <laughs> Nie. No kurczę. Dlaczego? Jeszcze psy przyjdą, prawda? No w pizdu. Dobrze się koło domu rozwaliliśmy, w którym nic nie mam. Co tam? Kur- Dobrze, nie zbierałam tego wszystkiego. Dobra, robimy tylko na pochodnie, żeby mieć. Ja pierdzielę. Pochodnie. Może odrosną? Jaki pozyty- nie pozytywista, tylko kuźwa. Optymista z ciebie. Potrzebuję jeszcze ża... Zeżarłeś mroczne płatki, ja je zostawiłam do zgnicia. Ty, oj, idź ty, patchworku ty. Jeszcze mi mózg zabrali. Pff. Dobra, zostaw. Jak ja mogę to upuścić? Chcę się tego pozbyć.
Tego też się chcę pozbyć. Niepotrzebne mi to w drodze. Jeszcze mi zaczynają stworki chodzić po ekranie. Nie mogę, no. Po prostu nie mogę, nie jestem w stanie. I jak ja teraz tam zginę, to po mnie już. A idź ty. To też wezmę. Dobrze było zostawiać trochę po drodze. Korek. No tak, korek jest mi najbardziej niezbędny w tym momencie. Wiecie co? Myślę, że moim kolejnym priorytetem na najbliższą chwilę będzie po prostu, e, jak widzicie, dużo po mnie ostatków zostało tutaj. Dobrze mi trochę zgniło rzeczy. Będę miała czym sadzić e, tego, wiecie, e, jedzenie w mojej prowizorycznej tej. I dotarło do mnie, że ja powinnam chodzić częściej do bawełów po kupę. Bo nie będę miała z czego robić farm. Ale dobra, tym się zajmiemy y, za niedługi czas. Na razie idziemy odzyskać rzeczy, które mam nadzieję, że są gdzieś tam widoczne na mapiu. Dalej się nie dało zginąć. <laughs> Co mnie podkusiło, żeby tam iść? Idziemy, idziemy najbardziej jak się tylko da w linii prostej. Kolejna macka. Jak mnie teraz to gówno napadnie, biegające, szczekające, to po prostu wyjdę z siebie. Wyjdę i zabiję bez broni, mówię. I ja nie grożę. Ty, moje nasionko. Ale jestem zła, masakra. Nic mnie tu nie zabije? Nie. Co to za koniec mapiu? Nie podoba mnie się on. Pewnie jakieś przejście, nieważne. Fajnie, kwiatek nadziei. Zjem cię, wiesz? Przydasz mi się. Nie wiem do czego, ale przydasz mi się. Może tak, zróbmy sobie trochę miejsca. Zażryjmy co się da. Mogę cię zjeść. Życie mi zabrałeś. Fajnie. Naprawdę. Proszę, motylka, dajcie mi motylka. Chcę motylka, jednego motylka tylko potrzebuję. <laughs> Czemu ten odcinek taki musi być? Ale obiecałam sobie przed rozpoczęciem tej serii, że ja się nie poddam. I choćby mi bazę dziesięć razy zniszczyli, ja cały czas będę w to grać. I właśnie w tym momencie yy, w normalnych warunkach wyłączyłabym tę grę i po prostu poszła się powkurzać, ale brniemy w to dalej. Żabka! Dużo żabek, nie podobają mi się żabki. Nie lubię żabek, są okrutne, przebrzydłe, obślizgłe, wybi- wybierają, kradną rzeczy. Walka? Nie, chyba nie. I teraz pytanie. Hmm. Oni będą ze sobą walczyć. To ja tam poczekam grzecznie. Myślę, że poczekam, aż się powybijają. I ja tutaj też są, widzę, blisko, blisko moich rzeczy jest za dużo, ale jakby były żabojady, to jest szansa wtedy, bo podejdę od tamtej strony tej wyrzuconej macki, nie? Tych żabojadów jest za dużo. Ostatni został. No, dajcie, dajcie.
Robi się późno. Fajnie. Fajnie. Bo wcale nie jestem na bagnach. Dobra. I wychodzę, wychodzę, wychodzę. Wychodzę, wychodzę. Tu nie ma tentakli? Nie ma. Biorę dwie. Wypierniczam stąd. Tu były na pewno. Raz, dwa, trzy, cztery. Wychodzę. Ja sobie może tutaj ognisko rozstawię, wiecie? Nie mam drewna. Super. Raz, dwa. Dobra, wracam. Uff. To teraz trzeba szybko coś zrobić, porządek z czymś. Nie wiem z czym. Czekajcie, to do tego mi się już nie zmieści? Zmieści się. No, to z tym się zmieści przecież. Halo, proszę mi się tu ładnie stakować, a nie robić jajca. Raz. Raz. Uff. Dobra. Raz, dwa. Dobra, wiecie co? Nie mam pomysłu, ale wiem, że mogę to przyrządzić raz. Przyrządzić dwa i szybko to wziąć. W sumie mogę to zjeść. Raz. Dwa. Trochę mnie to zniszczy, ale to nie istotne, nie dobra, tam poszło, nie będę po to szła. Hm. Muszę zostawić coś, co nie jest ważne. To nie jest ważne, wypierniczaj. Nie jest mi to absolutnie do szczęścia potrzebne. To mięso mi się przyda. Gałęzie mam? Mam czterdzieści gałęzi. I czterdzieści tego. Tylko bardziej teraz bym chciała jedzenie. I to jedzenie też mi się podoba. I jeszcze to obok też bardzo mi się podoba, ale nie chcę zginąć. I nasiona też mi się podoba. Chyba nauczę się morsa. I jeszcze tutaj jedna ryba jest taka, nie, to są żabiełtka. Żabiełtka też bardzo lubię, prawda? Nie jestem Francuzem i nigdy nie chciałabym e, odwiedzić Francji, ale podobają mi się. O, piernicze, ja się spociłam. Dobra, daj paliwo. Ja nie wiem, czy ja tu przeżyję, ale ja napalę tu jak się tylko da i na dzisiaj mi wystarczy, wiecie? Ja wracam z tym do bazy. Ja nie... Pójdziemy tu jeszcze nie raz. Obiecuję wam, naprawdę. Nie musicie się martwić. Jeszcze sobie pozwiedzamy na spokojnie. Wow. Tylko błagam. Nie, nie, tentakla, tentakla, wypierniczaj! Ha, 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 follow, I follow you. Nie, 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 to zdecydowanie nie na mój mózg. Ja tu zostaję do końca nocy. O Boże drogi.
O, unboxing do mnie przyleciał, jak dobrze. Nie, nie mam już miejsca na to wszystko. Ścięta trawa. Ja pierniczę. Kto chciałby tu mieszkać? Na pewno nie ja. O Boziu, wszystko się pali, zaraz ja się spalę. Nie. <laughs> Dlaczego? Ale tam mi się podoba. Tam to białe, nie białe, białe też. Dobra, bierzemy po... O, nie, nie wezmę tego. Wezmę. Dam radę, dam radę, zobaczycie. Wzięłam raz. Tylko żebym z nocą się nie machnęła. Pełnia dzisiaj. Zajebiście, uciekaj! Uciekaj mi stąd. Ja uciekam, po prostu. Nie obchodzi mnie to. Czekajcie, jednak mnie to obchodzi. Raz. Zmarnuję te gruczo- gruczoły, ale trudno. Popiół mi się przyda. Siema, nie ma mnie. Wypinkalam stąd na drugi koniec miasta. Co prawda miasta tu nie ma, ale wiecie, co mam na myśli. To jest chyba ścieżka. Dobrze, że żaby nie, nie zmieniają się w jakieś wilkołaki czy inne. Grzybek! O, ale by mi się przydał do garnka, którego jeszcze nie mam, ale będę mieć. Fuck. Nie jestem gotowa na kolejną śmierć. Będziemy spierdzielać, zobaczycie. Chodź. Ty, biegacz. Nie mam już miejsca na nic. Co to za dźwięk? Fajnie. To znaczy, że po prostu lada moment przyjdą mi wpierniczyć. Jakbym już wcale nie miała dość. Jestem w stanie tragicznym. Co ja mam ze sobą zrobić? Grzybki, błagam, odrastajcie szybciej. Albo dajcie mi żyć. Ścięta trawa, czego jeszcze? No, dajcie mi coś więcej niż... Oj, idę stąd. Chyba że chodziło mu o Charliego, co to za dźwięk. Nie wiem, bo tylko wy słyszycie dźwięki, ja ich nie słyszę, ponieważ mam włączone nagrywanie mikrofonu i dźwięku wewnętrznego, więc gdybym miała włączone słuchawki, to jeszcze byłoby słychać podwójnie prawdopodobnie dźwięk. Nie wiem jak, ale jakoś tak. Kokon się rozrósł, spoko. Co to za dźwięk? Nie! Nie chcę handów. To nic mi nie da, że, że zeżrę kuźwa nasionka i żabie łódka, czy nie wiem co jeszcze. Nie mam skrzynek. Kurde, królik. Nie mam skrzynek, nie mam nic. Dobra. Przechowaj to. Przechowaj to. Przechowaj to. Co prawda nie jestem na to gotowa w ogóle, ale... Przechowaj to. Dobra, wiecie co? Ja pójdę tam koło świń. <clears throat> Zdążę tam dobiec w ogóle jakkolwiek? Daleko są? Daleko. Trudno. Mogłam wziąć korki. Nieważne.
O, fuck. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, damy radę. One też mnie doganiają, ale spokojnie, damy radę. Chyba że... Geronimo! Nie mnie, idioci! Te psy! Wypierniczaj. Psa masz żreć, a nie mnie. Chyba się sami ogarną, tak mi się wydaje. O, o, tu, chodź tu. Kurwa, ty jeden, ty chodź tu, już cię nie ma. Raz i dwa. Nie macie. Wypierniczaj. A ja się tu nie mnie. Teraz tylko pytanie, gdzie został drugi pies. Bo ja tu po prostu dednę. Albo co z niego zostało. A raczej nic. Coś czuję, że dzisiaj będzie dłuższy odcinek. Dobra. E, jestem względnie bezpieczna. Tak myślę. Ale nie jestem pewna. To chyba... Jestem tak zesrana, że nie mam pojęcia, co zrobić, nie? Sorry. To ja może zapalę tym, czego mam najwięcej, czyli trawą. Dodaj paliwo. Czekajcie, ja z tym muszę wziąć. Dodaj paliwo. Dodamy tak z pięć paliwek. E, przepalę jagodę. I ją potem zjem. Marchewkę też przyrządzę i zjem. Odbuduję sobie tak tyci, tyci zdrowia i em, co potrzebuję na to, co potrzebuję na to. Potrzebuję kamienia i złota. Coś takiego jak kamień i złoto posiadam jak najbardziej. Zostaw mnie. Zło, złoto. Chcę złoto do ekwipunku. Halo. To też chcę. Dobra, zostań tam, zostań. Jak mnie zaczynają ten kamieniem. Dobra, i tak zrobię ten kamień osobno. Nie będę, wiecie, wymyślać. Zrobimy dwa ścięte chyba, jak dobrze pamiętam. Chwila, moment, przecież ja mogę teraz sobie odbudować właśnie y, tymi rzeczami. Jestem geniuszem, tylko trochę spóźnionym. Dobra, mamy bulbulatorki. Mózg trochę w lepszym stanie. Ja potrzebuję tą maszynę, do niej potrzebuję kolejne dwa kamienie i w pizdu drewna. Ja nie wierzę w siebie. Co jest tak z tą grą? Dobra. Mm. Teraz tak, to wymieniamy za to. Yy, za to. Chcę to.
Wybie-, wypuść. Dobrze, teraz tu mogę schować. Ja chcę to schować. Przechowaj. Bo jednak pył jest dla mnie cenny. Idziemy szybko do drwa. Czekajcie, nie, nie, nie. Ja tu mam jakieś opcje. Ja to muszę szybko ogarnąć. O, brzytwę mogę zrobić. Co prawda jest mi niepotrzebna przed zimą, ale dzięki temu mój mózg staje na nogi. Dobra, dzisiaj będzie dłuższy odcinek, sorry, ale ja muszę się odbić. Muszę się odbić najlepiej jak mogę od ziemi. <sighs> Nawet nie wiecie, jak się strasznie zestresowałam, aż mnie wszystko boli. <laughs> E, Okej, więc plan jest taki. Um, tylko w dzień na pająki. W innych wypadkach nie chodzić. Na pająki. E, dobrze, teraz tak. To zasadź. Jakie to jest zajebiste. Dobra. Idę szukać więcej drwa do ścięcia. Tu jest jedno drwo moje. Piękne. Błagam, tylko żeby mi drzewiec nie wyszedł, bo tego już nie zdzierżę. Nie mam pojęcia, dokąd pójdę. Wiecie co, może ja zetnę... O, w ten sposób, nie to. Zetnę je trzy i w ten sposób zabezpieczę się przed dużym drzewcem. Mały to tam pal licho, jakoś się go usadzi. Ja jestem podesrana, nie powiem. No gin szybciej. Dziękuję. Uff, i zbieramy wszystko i za chwilę weźmiemy się za masówkę, jeśli chodzi o sadzenie, nie martwcie się. Nie zostawię tego tak. Yy, prawda, zapobiegajmy wylesianiu i te inne sprawy. Super. Teraz lecimy. Zasadź. Gdzieś tu mi się... Hop, hop, ładny. Teraz w bok. Hop, hop, hop. I hop. Jeszcze hop. Proszę cię bardzo, zasadzone. Przecież mam tu coś z macki jeszcze. Hmm, hmm. Bardzo interesting. Te nasiona mi się przydadzą. Nie gaśnij. Dodaj, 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 dodaj. Spokojna głowa. Podzieliłam, wiem. Wiecie co, jak już podzieliłam, to ja sobie ładnie rozpalę ten fire. I to też wezmę. To chcę wziąć. Jak już mi przyleciało pod nos, grzechem byłoby nie wziąć. Dobra, dodaj, dodaj, halo, dodaj. Jeszcze więcej fire. Myślę, że do jutra mi to nie przestanie palić, ale wiecie, git, dodaj paliwo. Okej, korzystając z tego nawozu, jako to dam trochę tu. Dodaj raz, dodaj dwa. Rośnij. Hmm. Okej. Teraz y, możemy zrobić raz, dwa, I trzy. Bardzo chętnie bym sobie podbiła mózg. Ale czego znowu kuźwa jeszcze jedno? Okej, na szczęście mam. I to uratuje mnie po prostu doszczętnie. Okej. Mamy to. I możemy to nie w tę stronę postawić. Niżej, niżej. Czekajcie, pójdziemy z góry. Na dół, na o, i dole. Podoba mi się w tym miejscu. Dobra, ja jestem po dzisiejszym dniu już wyczerpana totalnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. I do usłyszenia już niebawem, za tydzień w kolejnym odcinku. Ja nic nie będę robić między odcinkami, bo nie mam co zrobić. E, teraz najważniejszą rzeczą e, będzie skupienie się na odbudowaniu sobie tego życia, więc odcinki mogą być nudne, trudno. Będziemy robić skrzynki, będziemy walczyć z pająkami i chodzić zbierać kupę. Dziękuję, taki jest plan. Także jak się komuś nie podoba, no to możecie ominąć jeden czy dwa weekendy, a jak jesteście ciekawi, co tam u mnie się będzie wydarzało, bo na pewno będzie ciekawe, to nie będzie tak, że ja bezproblemowo wszystko tutaj sobie ogarnę. Także zapraszam do śledzenia wszystkiego, bo zawsze jest coś ciekawego nasionko. E, no i co? No i tyle. Ja sobie tutaj przeczekam do rana, bo w nocy nie warto jednak wychodzić. Kolejny korek do kolekcji. Co ja mam zrobić z tymi korkami, kurde? Odłożymy jeszcze to. Korek odłożę. No i pójdziemy też na wymianę na pewno świńską, bo tego i... Czy ja mogę zrobić namiot? To jest myśl. Halo, namiot. To by mi uratowało skórę i to bardzo. To też muszę zrobić, nie to. To muszę zrobić. Ale, hmm. Nie, futrzany, zwykły. Potrzebuję liny. Wirniki, mam linę. To co? Idziemy w kimę. Dobra, ja lecę w kimę razem z moją postacią. Do następnego, cześć, pa pa!